Mkną po szynach niebieskie tramwaje przez wrocławski ulic sto.
Awarie tramwajów we Wrocławiu często dostarczają nam memów. Ostatnio internet obiegła fotografia dwóch całujących się tramwajów w centrum stolicy Dolnego Śląska. Najczęściej jednak słyszymy o tym, że znowu kolejny tydzień z rzędu wykoleił się wrocławski tramwaj. Postanowiłem sprawdzić, na ile to jest wyjątkowa sytuacja, na ile Wrocław pod tym względem jest wyjątkowy w odróżnieniu na przykład od Krakowa, w którym się teraz znajduję, tak jest, to jest krakowski tramwaj. Wrocław jest rekordowy pod tym względem, to jest pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o liczbę wykolejeń w dwa tysiące dwudziestym drugim, trzecim i czwartym roku. Ale sytuacja jest troszeczkę bardziej skomplikowana. W jaki sposób? Wszystko mam w tym notacie. Postanowiłem sprawdzić, jak to wygląda w innych naprawdę dużych aglomeracjach i tak w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku doszło do tysiąc trzystu sześćdziesięciu trzech awarii, z których dziewięć było wykolejeniami. W Krakowie, to dane z dwudziestego drugiego akurat roku, trzy tysiące dziewięćset dziewięć awarii i no, w Krakowie, kiedy tylko robi się cieplej, czyli tak na przykład jak teraz na początku marca, od razu zaczynają się też wybrzuszenia szyn, no i tramwaje stają, nie mogą jechać. Na jednej tylko linii w dwudziestym drugim roku zdarzyło się to czterdzieści jeden razy. A jeżeli chodzi o Wrocław, tam zanotowano tysiąc czterysta awarii w dwudziestym trzecim roku i dwadzieścia jeden wykolejeń, a więc ta liczba zdecydowanie daje Wrocławiowi, Wrocławiowi pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o tę właśnie wartość, ale trzeba przyznać, że we Wrocławiu jest coraz lepiej i ta liczba to jest pięć razy mniej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a w latach dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym drugim miasto wydało dwieście czterdzieści milionów złotych na to, żeby sytuację na swoich torowiskach poprawić, a więc kibicujmy Wrocławiowi, nie patrzmy z wyższością, a z sympatią i pamiętajmy, że jest jedna rzecz, której zdecydowanie możemy temu miastu zazdrościć w innych miastach, czyli pięknie śpiewających tramwajów.
Arkady Kapitol.